Witam. Pokażę tutaj właśnie, jak konfigura-, jak zakonfigurować router Pentagram Cerberus P sześćdziesiąt trzy sześćdziesiąt trzy oraz no, cała, cała taka rodzina była właśnie tych pentagramów. No jak, jak widzicie jest, znaczy konfiguracja jest dosyć prosta, natomiast trzeba znać te procedury konfiguracji, bo jeżeli się nie zna, to tak można po omacku wiele błędów robić. Proszę bardzo, nie ma, nie ma internetu, w tej chwili sieć, brak dostępu do internetu. Włączam przeglądarkę, oczywiście nic nie ma. Wpisuję adres tego dostępu do routera, on ma tam tak, taki adresik sto dziewięćdziesiąt dwa kropka sto sześćdziesiąt osiem kropka jeden kropka sto. Enter i wchodzę w okno konfiguracyjne Pentagrama. Więc tak, wpisuję admin, bo tak ustawił, ustawił producent. Mysz, myszką potwierdzam OK, tutaj z klawiatury się nie da. I teraz piszemy pentagram, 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 dobra, pentagram, OK. Potwierdzam OK. Tak, i właśnie całe, cała bolączka jest to, że on się ustawia fabrycznie na A D S L, a my musimy właśnie D H C P i inny protokół ustawić. Dobrze, zaznaczamy D H C P. Tutaj nic nie potwierdzamy, dlatego że jak potwierdzimy OK, to zapamięta wybór tego, tego hasła i już wtedy nic nie możemy zrobić. Wchodzimy w Advanced Settings, Advanced Settings, W A N Settings i tutaj właśnie z, z, w Mode zaznaczamy z P P P O E na D H C P. To jest cały cwancyk tego wszystkiego i potwierdzamy OK. I za chwilkę powinien być dostęp do internetu, jeżeli oczywiście mamy podłączonego do kabel od dostarczyciela. No próbujemy. Zaraz zobaczymy, co tu się będzie działo. No na razie nie widzę, żeby tutaj coś było. Sieć, brak dostępu do internetu. Ale dlaczego? O, jest, jest, już jest. Dobrze, zaraz w drugą stronę jakąś włączę. Onet na przykład kropka P L. Jest, jest. Ok, już tutaj się pojawiło nawet, tak, że jest dostęp do internetu. Dobrze. Następnie konfigurujemy Wi-Fi. Dobra, znowu wchodzę w stronkę. Adresik zapamiętany, więc tylko klikam jeden, on już resztę sobie tu dopisuje. Enter. Znowu wpisujemy admin. Admin. OK. Pentagram. Pentagram. OK.
I tym razem w, w, tak też wchodzimy w Advanced Settings i teraz już w tym razem w Wireless Settings i Security, Wireless Security. Dobrze, zabezpieczenia są na Disable, nie wiem, czemu fabrycznie tak ustawiają, ale zaznaczamy, prawda, wybieramy sobie tutaj na przykład tą ostatnią pełną, najnowszą. Tak, wiedziałem, że u mnie mój T P-Link w zasadzie trzeba nastawiać A E S algorytm szyfrowania, natomiast tutaj wystarczy ten, który w tej chwili widać, bardzo dobrze działa, T K I P and A E S, a to też A E S jest. No i od razu y, możemy tutaj zmienić hasło. Dobrze, hasło zmieniłem i w tej chwili właśnie, nie wiem czemu, ale fabrycznie wyłączony jest W P S, czyli przycisk do szybkiej konfiguracji bez wpisywania hasła. Jak się łączy laptopa na przykład z routerem przez Wi-Fi. Więc zaznaczamy na Enable. Enable. Potwierdzamy Apply. I tutaj właśnie jest taka, takie okienko i zaznaczone, że, że PIN wpisać, prawda? Więc żeby nie wpisywać PIN-u, przechodzimy tutaj na P B C. O, i w tej chwili już automatycznie, jak przycisk przyciśniemy na, na routerze, to automatycznie, jak wybierzemy to połączenie, automatycznie bez wpisywania hasła będzie się nasz laptop łączył. Potwierdzamy Apply. OK. Wychodzimy. Włączę teraz laptopa. Nie będę tutaj wstrzymywał nagrywania, bo znowu będę musiał wszystko od początku robić. Zaczekam chwileczkę. O, już tu mi się zaraz uruchomi. Dobra, już komputer mogę wyłączyć, bo komputer mi w tej chwili nie jest potrzebny. No dobra, jak widać, nie mamy połączenia internetu w tej chwili, tak? Nie połączono, dobra. Czyli wchodzimy na połączenie.
Aha, na, yy, na razie nie wchodzę w połączenie, tylko na, na routerze przycisnę przycisk. To nie wiem, czy nie muszę go zresetować zaraz. Przycisnąłem W P S. I teraz właśnie wchodzę tutaj. I to jest pentagram połączenie. Klikam na niego, połącz. No i zobaczymy, czy będzie się automatycznie łączyć. Automatycznie, bo już szare się zrobiło. Czyli bez wpis-, bez wpisywania hasła. Bo uaktywniłem właśnie przycisk W P S. O, jest połączenie. I tu już jest widać połączenie. Zaraz najadę myszką. Dymek jest, dostęp do internetu. Proszę bardzo, zaraz spróbujemy połączyć się z internetem. Czekamy chwilkę. No jest, zaraz zobaczę na inną stronę, bo to, to mógł zapamiętać sobie. Ale tutaj zaraz sobie zobaczymy. Ok, no Onet. Zaraz niech się odświeży. Dobrze, Onet. No i co tam się dzieje? Jest Onet, dobra, fajnie. Ok, sobie sprawdzimy jeszcze speed test. Nie jest to domena szybkości, ale zawsze coś tam jest. Ping trzy, o, no tam koło trzydziestu. Download. Download load ma trzydzieści dwa pięćdziesiąt sześć, a zaraz zobaczymy upload. Też tam trzydzieści ponad. trzydzieści trzy, czterdzieści trzy. Ok, ok. Zaraz zobaczymy, czy jeszcze na Firefoxie się połączy. Troszkę dłużej będzie, bo to druga przeglądarka, więc musi się wczytać coś tam. O, coś tu już jest i sobie wpiszemy na przykład W P, W P kropka P L. Nie wpisało coś. A, bo ja kurczę wpisuję z klawiatury komputera stacjonarnego. Tutaj W P kropka P L i Enter. Ciach, jest W P kropka P L. No tutaj Norton mi jakiś daje sobie moje komunikaty, bo sobie chcę tam, żeby coś instalować.
O, i mamy wszystko ok. Fajnie, dzięki za uwagę. Pozdrawiam, cześć.